Hej, witajcie na kanale, jest Alicejm, jak widzicie, jeszcze dzisiaj trzecia część tego parkura. Mój brat mnie wcześniej trochę zdenerwował.
Co? Patrz, co ma? On może latać!
<clears throat> Ja właśnie nie wiem, oni mają jeszcze z tego z Among Usa. O nie, zbagowało mi się. Zrób mi to! Ja ci to zrobiłam, to teraz mi to zrób.
Matedeja.
Ja mam inny pomysł.
Kalecą masz. Kalecą zrobili ci to.
No nie przeszłeś, no przecież ja to widzę.
Przeszło ci to kalecą.
O, dzięki.
Co jest? Co jest? Dobra, w sumie git.
No, spadła!
Ale zepsuło mi się coś.
Trochę mnie to denerwuje w sumie.
Napraw się, zepsuł mi się skok. Co ty tak tego skoku dużo używasz? Ala, skok mi się zepsuł.
No i brawo, nie będziesz latał teraz. Poczekasz na mnie.
No kurde! Ala, teraz się nie da grać.
Bez wulgaryzmów na odcinku. <laughs>
Nie da się teraz grać. O, naprawiłem.
No widzisz. Ja spadłam.
Ale daj mi to. A! Jest! Patrz, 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 patrz.
Ale ty masz szczęście! A ja jestem na tych ku...
Gdzie ty jesteś?
Ja sama nie wiem, gdzie jestem. O, ty jesteś za daleko ode mnie, żebyś mnie widział.
No ja jestem już na rybce.
Co się stało?
Dobra, jestem już na kuleczkach.
Mati, ja mam pytanie, czy my w dobrą stronę idziemy, bo już były rybki i kuleczki.
Tak.
No czekaj na mnie, no ja...
Tylko to się powtarza.
No czekaj na mnie!
No zaraz poczekam, ale przy Amongasie. Może być.
Aha, i ja czekałam na ciebie.
Dobra, już czekam, no. O, widzę jakiegoś kogoś, kto skacze tam, czekaj, przyjdę bliżej do ciebie.
O nie! <laughs> Spada. Pomocy!
Pomocy, widzowie, ona mnie wykorzystuje, nie rób nic.
Idziemy w tamtą stronę.
Dobra, ale nie zaliczę checkpointa. W którą to mam iść stronę?
Którą trzeba?
W tą stronkę mam iść. Ty klocków nie umiesz przejść?
No nie.
Kur...
Chciałam, żebyś mi pomogła, ale to nie!
Widzowie, jesteśmy już tutaj. No i przegrałem.
Ale falcik! Patrz. Bo tutaj jestem. Cyk, cyk widzowie, cyk widzowie, cyk widzowie. Te, to za długie nie będzie. Sobie to ten dźwięk w tle, ale tam musi być.
Dawaj słuchawki.
No to weź te słuchawki. Ja za nią dokończę ten film, bo się... Bo jej ukradłem, ona gdzieś poszła.
Nieprawda! Siedzę tu obok.
Nie, chciałem jej, chciałem zrobić pranka na widzach.
Daj mi, mogę na chwilę?
No zaczekaj, tu przejdę.
Przecież... O, przejść tam gdzieś.
Hopla. No nie, co ty tam oglądasz?
No mów.
Czekaj, tak mam iść. Sorki, ale kapciuszki mi spadły. I zaraz będzie koniec tego filmu nawet. Dobra widzowie, jest, jak widzicie, jesteśmy już na samym końcu. Pod końcem nawet, można by było powiedzieć. Bo parę nam zostało. Ale zrobię to. Cyk, cyk. Ale przejdę to.
To jak ja sama tu przyszłam? Sama do ciebie to przyszło, więc...
No nie! Do, nie dotknę mnie jeszcze, szkoda.
Daj mi na chwilę.
Czy dotknę? Nie, nie dotknę.
Daj na chwilkę.
Nie dotknę, czekaj! Czekaj, to...
Bo ja chcę teraz. Dobra, jestem widzowiem.
Ale dasz mi polatać tam, bo czymś tam można polatać. No to chyba jeszcze będzie kawałek parkura. To. A to jest fake. I wchodzicie do Among Uska. Co jest? Pokaż. Co mogę popatrzeć, co to jest?
To są dla chłopców.
Ale mam ładną twarz.
Dobra, spróbuj czymś polatać, bo tu powinno się dać latać.
Tak wygląda.
Spróbuj polatać, bo oni mają coś do latania. Jak widzę. Coś do latania to powinno być. Tam były chyba skrzydła. Na początku. O, tam jest chyba checkpoint. Z tyłu. To jest chyba to? Nie, to są jakieś drogi. <laughs> Nie wiem.
Mm, nie ma nic do latania.
Nie wiem. Dobra widzowie, to co, kończymy? Ala.
Dzisiejszy odcinek był taki troszkę krótszy. To by było na tyle. Pa, pa.